Witam Państwa. Dziś chciałbym powiedzieć Państwu, jak możecie zaoszczędzić od dziesięciu do trzydziestu tysięcy złotych na rocznie na, na ogrzewaniu małego bloku, takiego pięćdziesięciomieszkaniowego, czyli cztery kondygnacje, pięć sześć klatek. A, I możecie to zrobić praktycznie bez większego problemu. Także jeżeli interesuje Cię ten temat, koniecznie daj lajka. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, możesz go subskrybować. Na tym kanale pomagamy Tobie oszczędzić dziesiątki, a może nawet setki tysięcy złotych w długim okresie. Ok, skoro dałeś lajka, e, zaczynamy. Moc zamawiana, a zużycie ciepła, czyli weryfikacja mocy grzewczej zamówionej. O co w tym chodzi? Sprawa jest dość prosta. Moc grzewczą kupuje się na zasadzie takiego kontraktu terminowego, czyli jakby zamawiamy pewną moc i za nią płacimy określoną tam cenę w umowie. Ta płatność już jest rozłożona później na miesiące bądź kwartały i tak dalej, i tak dalej. Ale o tym już stanowi jakby ta, ta, ta cała umowa z dostawcą ciepła. Natomiast ja spotkałem się z takim czymś, że z taką praktyką w zasadzie wszędzie, zarówno we wspólnotach, jak i w spółdzielniach mieszkaniowych, wszędzie jest zamawiane dziesięć procent mocy grzewczej za dużo. Jest to tłumaczone tym, że nie wiadomo, jaka będzie zima i tak dalej, i tak dalej. Problem jest taki, że z tych dziesięciu procent w wielu przypadkach nagle zaczyna się robić piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, a czasem nawet i trzydzieści procent za dużo mocy grzewczej zamawianej. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. Taki mały blok to moc około trzystu czterdziestu kilowatów mocy grzewczej i faktura za takie coś, to za taką dostawę ciepła, to załóżmy około tam stu trzydziestu tysięcy złotych. Jeżeli jest to dziesięć procent, to już mamy około dziesięciu do piętnastu tysięcy złotych zaoszczędzone, jeżeli zmniejszymy tą moc grzewczą. W mojej ocenie tutaj jest duża rola zarządu, czy to wspólnoty, czy spółdzielni mieszkaniowej. I teraz ta rola może być dobra, że tak powiem, bądź szkodliwa. Otóż trzeba przeanalizować, jaką moc grzewczą w gigadżulach dostarczono na przykład w latach tam dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące dwudziestym do danego budynku i w, sprawdzić, ile w, poprzedni, w, poprze-, w poprzednich latach dostarczono. Trzeba też sprawdzić, jaki był koszt zakupu przez zarząd wspólnoty lub spółdzielni mieszkaniowej mocy grzewczej w poszczególnych latach. Jakie były stawki? Tutaj też jakby stawki nie są tajemnicą. Dostawca ciepła te stawki kwartalnie aktualizuje na stronie internetowej, można to sprawdzić. Jakie mamy kubatury danego budynku lub ilość metrów lokali mieszkalnych, ewentualnie użytkowych w naszym budynku, to jakby też łatwo określić na podstawie inwentaryzacji jakiejś aktualnej. Warto też zbadać, jakie były roczne wartości zebranych zaliczek przez zarząd bądź zarządcę nieruchomości w poszczególnych latach. Po co to wszystko? Otóż moc zamawiana, a zużycie ciepła to dwie różne bardzo często wartości. Dlatego trzeba zweryfikować tą moc grzewczą zamawianą, ile się zamawia. Jeżeli jest to na przykład zamawiane trzysta czterdzieści kilowatów mocy grzewczej a, i jest to na przykład te dziesięć procent za dużo, nie ma sensu e, zamawiać tyle. Je-, jest to moc zamawiana, to jest z góry określenie, że tyle zapłacimy. I nawet jeżeli nie zużyjemy tej, tej mocy grzewczej, nadal e, faktury są do zapłaty. A przy okazji weryfikacji tutaj jakby tych, tej mocy grzewczej i zużycia ciepła, które jak powiedziałem mogą jakoś znacząco się różnić, warto też przeanalizować kontrakt pod kątem właśnie tych bonifikat związanych z, z terminowym płaceniem faktur. Jak te pieniądze są wypłacane zarządowi, czy to jest jakaś premia, że tak powiem, do kieszeni. Będziecie, będziecie sami zaskoczeni, jak przedstawiciele handlowi tutaj potrafią z, zmotywować zarząd bądź zarządcy nieruchomości do zawyżania znaczącego tego, tego, tej mocy zamawianej. To jest biznes, zwykły, prosty biznes. No, taka osoba jest rozliczany, taki przedstawiciel handlowy, opiekun klienta, jak go dowolnie go zwią te firmy, jest zainteresowany, żeby sprzedać jak najwięcej, tak samo, tak samo jakby dostawca ciepła. Nie powinni w mojej ocenie tego robić z uwagi na, na obostrzenia ustawowe, ale załóżmy, że realia są takie, że dostają premię za od mocy właśnie za-, zużywanej i być może, że ten współczynnik jest liczony też właśnie do zużycia ciepła. Im bardziej się to rozjeżdża, to przecież dla elektrociepłowni to jest czysty zysk. Jeżeli płacimy za trzysta czterdzieści kilowatów, a zużywamy tylko trzysta jako wspólnota, no to wiadomo, że elektro, elektro, dostawca ciepła na tych czterdziestu, na tych czterdziestu kilowatach zama-, mocy zarabia ogromne pieniądze. Ok, zatem reasumując, warto, abyś zapoznał się z umową na dostawy ciepła. Musisz też określić, kto ją zawierał, jakie były jego intencje, czy były dobre, czy, czy posiadał wiedzę i, i, i dobre intencje właśnie w, w zawie-, podczas zawierania tej umowy. Mm, warto przeanalizować, wystąpić do, do dostawcy o tę analizę z ostatnich na przykład dziesięciu lat, analizę mocy zamawianej oraz zużycia ciepła i porównać sobie te wartości. Temat jest dość prosty. Będziecie sami zdziwieni, jak bardzo te, te dwie wartości się mogły rozjeżdżać w poprzednich latach i nie ma żadnej ekonomicznie uzasadnionej e, przesłanki, aby, aby dalej brnąć właśnie i zamawiać ponad dwadzieścia procent za dużo. Możecie praktycznie z dnia na dzień zmienić ten kontrakt i także z uwagi na kryzys zamówić po prostu dwadzieścia procent mniej, co przełoży się na niższe rachunki dla wszystkich właścicieli nieruchomości. Ok, jeżeli lubisz ten materiał, lajkuj. Jeżeli interesują Cię tematy związane z zarządzaniem nieruchomościami w Polsce, a bardziej z patologią, z błędnym rozliczaniem przez zarządy, czy to wspólnot mieszkaniowych, czy spółdzielni mieszkaniowych, takie patologiczne działania, to wszystko jest na tym kanale. Masz pytania, zadawaj je w komentarzach. Możesz też udostępnić ten, ten materiał czy, czy inne swoim znajomym. Zamiast im tłumaczyć, po prostu podeślij im linki do materiałów, niech sami wysłuchają i pomyślą. Także włączyć myślenie, lajkować, komentować, bardzo wskazane. Dziękuję i do usłyszenia już niebawem.